Naprawdę y, jest mega dobrze. Nie spodziewałem się, że aż to tak będzie wyglądać. No jest prawie jak w dzień. Tył jest mega dobrze oświetlony, też mega daleko daje światło. Zaraz przejdziemy się troszkę dalej na drogę, bo tutaj e, odbija się światło od wszystkiego, bo tu są, e, jest dom i, i są garaże i to się... O, zobaczcie, kurz jeszcze, ale już pojechał. E, odbijają się światła, właśnie muszę zobaczyć, czy tu żadnych kluczy nie zostało, bo na błotnikach były kładzione, żeby nie zostało nic. Zobaczcie, jak się trzydziecha ładnie prezentuje. Wziąłem też drona, to wam nagram e, po prostu rzut z góry, jak to wygląda. Z środka jest, tutaj akurat siedzenia nie ma, bo poszło do tapicera. E, koguta sobie na razie wyłączymy. Zobaczcie, tutaj wyłączymy te boczne. Te boczne światła też dużo dają, zobaczcie. No, patrz, teraz wyłączam tył. Tył mi świeci do tego miejsca i teraz dołączam środek. Przód, tył wyłączam i teraz zostaje mi sam środek, nie? Pyk. Wydaje mi się, że mega spoko. Zobaczcie widzowie, jak trzydziecha się prezentuje. Teraz to lepiej widać, jak odjechałem trochę od e, budynków. Zobaczcie, jak ładnie oświetla. No prawie jak w dzień. Jest mocno. Są niezłe te lampy, wam powiem. Teraz będzie można trzydziechą robić. Teraz tym bardziej jeszcze jest śnieg, to dobrze się odbija i zobaczcie, jak jest jasno dookoła. Lampeczki jak najbardziej prima sort, godne polecenia. Zobaczymy, ile poświecą. Przednie, kogucik, tylnie i boczne. Także co, to było chyba na tyle w tym materiale. Jeśli filmik wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę i komentarz i widzimy się już w kolejnym materiale. Trzymajcie się widzowie, na razie.